Znajdujemy się w oddziale pediatrii Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Dzisiaj oddział jest niestety pełny i w takim szczególnym dniu w Mikołajki dzieci staramy się jakoś zająć trochę, żeby nie myślały o chorobach. W tej chwili dzieci piszą listy do świętego Mikołaja. Mamy nadzieję, że jakiś święty Mikołaj się tutaj pojawi i trochę rozchmurzy te nasze chorowitki. Taki okres, że bardzo dużo dzieci choruje, ale staramy się, żeby tutaj jednak atmosfera w oddziale była na tyle rodzinna i na tyle, żeby było wesoło, żeby dzieci to miło wspominały.
Kochani, nic nowego, każdy po prostu tak jak zwykle siada przy stoliku. Chodź, Barteczku, chodź. Proszę, Michałek już ma, Bartuś, proszę bardzo, to dla ciebie. Tutaj jest niepotrzebny ten, bo proszę bardzo, zaraz dam coś do pisania. Proszę bardzo. Piszemy, to są wasze indywidualne listy. To nie jest coś takiego, że ja wam będę tu podpowiadała, co macie zamieścić w takim liście, tylko każdy z was pisze swój indywidualny, prywatny list do świętego Mikołaja.
Przyjeżdża w saniach Mikołaj zwykle. Czerwony kubrak, czapkę też czerwoną z białym pomponem. Ma długą brodę, siwą. Ma zwykle wór na plecach, w którym są prezenty.
Ja bym chciał dostać na gwiazdkę na przykład grę Xboxa.
Ja chciałbym dostać książkę Dziennik Cwaniaczka Biała Gorączka.
Bartek?
A ja co to było? Zapomniałem.
Ale grę jakąś?
Tak, tego Scoobiego.
Scooby-Doo, taka nasza świetlicowa gra, którą dzieci pokochały dosłownie i on by chciał taką grę dostać. Dzieci w ten sposób spędzają tutaj czas, że mają zorganizowane zajęcia świetlicowe. To są gry, układanki, zabawy. Dzieci odrabiają lekcje, uzupełniają zaległości szkolne, a oprócz tego mają zajęcia plastyczne. Ponieważ nadchodzą święta Bożego Narodzenia, dzieci przygotowują się do świąt w ten sposób, że wykonują prace plastyczne, które do tego święta nawiązują. Dzisiaj konkretnie piszemy list do świętego Mikołaja.
A w kolejnych dniach będziemy przygotowywali kartki świąteczne, robili ozdoby bożonarodzeniowe. Także dzieci na pewno będą bardzo, bardzo mile wspominać czas pobytu w szpitalu, a poza tym jestem przekonana, że to przyspieszy proces zdrowienia naszych dzieci. Listy, które dzieci dzisiaj będą pisały do świętego Mikołaja, to będą ich indywidualne listy. Te listy zabiorą ze sobą do domu, a mamy albo tatusiowie zapakują te listy w koperty, napiszą na kopertach adresy i wyślą do świętego Mikołaja.
Słyszałem, że tu jakiś grzeczny dzidziuś jest.
Dzień dobry.
O, tak, no co tam się dzieje? Ale nie ruszaj pani. Pani nie chce mówić.
No ostatnio nie chcę jeść, nie chciałem dać jej Stasieneczko, nie, bo ty jej powiedziałeś, że nie może w ogóle jeść. No, to musi do niej zadzwonić i powiedzieć. Ja się kłócić z kobietą nie będę.
O, ja już wiem, jak to będzie. Mama wszystko zje, a ty ściągniesz.
Muszę ten, to się pytałem, ale chyba smerfy się albo nie dostała, albo sprzedali, muszę wziąć tam do kiosku zjechać, kupić jej ten. No, jeszcze coś jej kupić. Puść, puść, puść. Tam?
Misio, misio.
Cześć!
Dzień dobry.
Nie boisz się Mikołaja?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Paczuszkę dla maluszka.
Mamusi damy, bo to...
Zostawimy może tutaj, o. Postawimy, żeby było.
Żeby ten
Żeby maluszek szybko do zdrowia wracał.
I tam jest dużo zdrowia naładowane też.
No.
Także jak otworzy, to będzie zdrowe.
Od razu. Ta dziewczynka, zostawimy, panie starosto.
No to się należy wspaniały prezent. Babci czy babci?
To mama z choinek.
I pilnuje babci. Tak. Teraz znajdujemy się na oddziale dziecięcym w naszym Tomaszowskim Centrum Zdrowia. Już jest tradycją, że w Mikołajki przychodzi Mikołaj ze Starostwa Powiatowego razem ze mną, by te dzieciaki, które są na oddziale, jakoś w jakiś sposób ulżyć im w chorobie i dać im mikołajkowe prezenty, jakieś drobne słodycze. Jednocześnie życzyć im dużo, dużo zdrówka. Żartujemy, że jak dzieci szybko zjedzą te słodycze, oczywiście pod kontrolą pani ordynator, to szybciej, szybciej wyzdrowieją. Cieszymy się, że nie ma dzisiaj ciężkich przypadków, że wszystkie dzieci wrócą na święta do domu i będą mogły już zdrowo świętować razem z rodziną. A mam nadzieję, że zapamiętają też pobyt w naszym szpitalu nie tylko z tej złej strony, gdzie nikt nie lubi chorować, ale też Że będą pamiętać, że spotkała ich tutaj niespodzianka i że nawet Mikołaj przyszedł do nich do szpitala, co sprawia im radość, ale przede wszystkim i nam sprawia dużą radość, bo bardzo cenne jest, kiedy dziecko małe, większe uśmiecha się do nas, dostając od nas jakiś drobny upominek. Aż tak, pani doktor, się nie da szkolony.
O, rodzeństwo wychowane. O. Takiego powrotu do zdrowia życzymy.
No to proszę. I tu jest też dużo zdrówka, tylko trzeba...
Może dwie nawet.
Same grzeczne dzieci, prawda to? Wszyscy są grzeczni, naprawdę?
A może jednak ktoś był niegrzeczny? Był ktoś niegrzeczny?
Pani nauczycielka.
Pani doktor mówiła, tak? Nie, nie, no <laughs> więc z tym jedzeniem to tak w konsultacji z panią doktor, bo być może ktoś...
Może trzeba się podzielić.
Tak, rozdajemy Mikołaju. I wracać do zdrowia, bo w szpitalu to nie wolno być.
Niespodziankę.
Jeszcze dwoje dzieci. Proszę bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Brawo.
I tak jak co roku odwiedził nas pan starosta, który nigdy o naszych pacjentach nie zapomina. Dzieci bardzo czekają na te wizyty, bardzo się cieszą z podarunków, z pięknych prezentów, także dużo było dzisiaj radości.
Chciałabym podziękować, że Mikołaj przyszedł do szpitala. Obdarował nas prezentami, podobały nam się prezenty, cieszymy się. I życzyć Mikołajowi dużo szczęścia i radości.
Życzymy wesołych świąt i szybciutko wracać do zdrowia. I znowuż następny rok trzeba być takim grzecznym jak w tym roku.